Południowe słońce prażyło nad zatłoczoną miejską ulicą, gdzie życie pędziło naprzód, a większość ludzi odwracała wzrok, gdy mijała cierpienie na tym rogu, gdzie cienie wieżowców padały na popękane chodniki. Chłopiec, nie starszy niż 9 lat, siedział skulony przy ceglanej ścianie. Żebra odznaczały mu się pod cienką skórą, oczy miał puste, a ręce drżały, gdy ściskał pusty papierowy kubek. Przechodnie mijali go, jedni z aktówkami, inni z torbami z zakupami, jeszcze inni z odrobiną współczucia w oczach, ale bez odwagi w sercu, by się zatrzymać. Dla nich był niewidzialny, kolejnym dzieckiem porzuconym przez los. Ale dla jednej kobiety ten widok miał odmienić nie tylko jego los, lecz także jej własny. Przyjaciele, zanim pójdziemy dalej, jeśli wierzycie w dobroć, w drugie szanse i w historie, które przypominają o dobru ukrytym w ludzkości, poświęćcie chwilę, by polubić ten film, napisać komentarz, udostępnić go bliskim i zasubskrybować kanał Za Pozorami. Razem możemy dalej nieść tę historię nadziei, których świat tak bardzo potrzebuje. Nazywała się Margaret Hale, kobieta po 40, która zaznała więcej trudów niż wygód. Jej mąż zmarł lata wcześniej, zostawiając ją samą z dwójką dzieci. Życie nie było łatwe, pracowała na dwóch etatach, mieszkała w maleńkim mieszkaniu i często zastanawiała się, jak zapłaci czynsz. A jednak mimo własnych zmagań, jej serce nigdy nie stwardniało. Wiedziała, co znaczy czuć się samotnym, co znaczy nie mieć nikogo. Więc kiedy zobaczyła chłopca na tym rogu, z pochyloną głową, jakby pogodził się z losem, nie potrafiła przejść obojętnie. Margaret przykucnęła przy nim, zauważając spękane usta, brudną twarz, rozdarte ubranie i niemal rozlatujące się buty. Jego małe ciało drżało, jakby każdy oddech był walką. Szeptem powiedział, że ma na imię Elias i że nie jadł od kilku dni. Jego matka zniknęła miesiące wcześniej, a ojciec pogrążony w nałogu nigdy nie wrócił. Żył ze śmieci i resztek, ukrywając się w zaułkach miasta. Dla większości był po prostu kolejnym bezdomnym dzieckiem, skazanym na zapomnienie. Ale Margaret nie mogła na to pozwolić. Bez wahania wzięła go za rękę i poprowadziła z dala od tamtego rogu. Kolejne dni nie były łatwe. Przyjęcie Eliasa pod swój dach oznaczało więcej ust do wykarmienia, więcej trosk o rachunki i szepty sąsiadów, którzy nie rozumieli, dlaczego ryzykuje skromne środki dla kogoś, kto nie był rodziną. Ale Margaret ich ignorowała. Dała Eliasowi stare ubrania syna, gotowała mu ciepłe posiłki i tuliła w nocy, gdy budził się z koszmarów. Powoli chłopiec, który był kiedyś cichy i pusty, zaczął się uśmiechać. Uwielbiał książki, a Margaret przynosiła mu zużyte egzemplarze z lumpeksu, zachęcając do czytania. Zapisała go do szkoły. Na początku było mu trudno, ale okazał się niezwykle ciekawy świata.
Mijały lata, a choć życie wciąż było skromne, Elias rósł w siłę pod opieką Margaret. Był pracowity, często pomagał jej nosić zakupy i sprzątać małe mieszkanie. Nauczyciele dostrzegli jego błyskotliwość, a z czasem stypendia zaczęły otwierać drzwi, które wydawały się zamknięte na zawsze. Margaret pękała z dumy, gdy dostał się na prestiżowy uniwersytet. W dniu jego wyjazdu przytuliła go mocno, ze łzami w oczach szepcząc: Zrób coś ze swoim życiem, Eliasie. Nie dla oklasków świata, ale dla siebie i dla chłopca, którym kiedyś byłeś. Studia były polem bitwy, długie noce, niekończąca się nauka, ciągłe zwątpienia. Ale Elias nosił w sobie wiarę Margaret jak tarczę. Świetnie radził sobie w technologii i biznesie, spędzając godziny w laboratoriach i bibliotekach, goniąc za pomysłami, które wielu uważało za nierealne. Były porażki, inwestycje, które upadły, prototypy, które się psuły, marzenia, które rozpadały się w dłoniach. Ale za każdym razem przypominał sobie kobietę, która dała mu dom, gdy nie miał nic. Nie mógł pozwolić, by rozpacz zwyciężyła. Pod koniec lat 20. Elias założył firmę łączącą innowacje z misją, technologie zrównoważone, służące prawdziwym ludzkim potrzebom. Inwestorzy wątpili, lecz jego wizja w końcu rozkwitła. Jego nazwisko pojawiało się w gazetach, jego wystąpienia przyciągały tłumy, a jego firma osiągnęła miliardowe zyski. Mimo tego sukcesu, w jego sercu nieustannie brzmiała jedna myśl: kobieta, która go ocaliła, gdy świat odwrócił wzrok. Pewnego popołudnia, wiele lat później, czarne luksusowe samochody zatrzymały się na znajomej miejskiej ulicy. Powietrze drżało, gdy przechodnie stanęli w bezruchu, obserwując konwój, który zatrzymał się przy zniszczonym budynku na rogu. Z jednego z aut wysiadł Elias, teraz mężczyzna po trzydziestce, elegancki, w idealnie skrojonym garniturze. Kamery błyskały, szept rozchodził się po tłumie. Rozpoznano w nim miliardera, który zrewolucjonizował świat biznesu, ale Elias nie przyszedł po sławę. Przyszedł po nią. Margaret była starsza. Jej ciemne niegdyś włosy przetykane siwizną, ciało kruche, lecz duch niezłomny. Życie ją zmęczyło, ale uśmiech wciąż rozświetlał jej twarz. Kiedy zobaczyła mężczyznę wysiadającego z auta, nie poznała go od razu. Dopiero gdy ukląkł przed nią, z łzami w oczach i pochyloną głową, zrozumiała. To jej Elias. Ten sam chłopiec, którego niegdyś uratowała. Ulica ucichła. Ochroniarze, przechodnie, gapie, wszyscy patrzyli. Elias ujął jej dłoń, przycisnął do czoła i powiedział, że wszystko, czym jest, każde osiągnięcie, każdy sukces zawdzięcza jej. Powiedział, że mógł zostać zapomniany, ale ona dała mu życie. Teraz wrócił. Nie tylko z bogactwem, ale z wdzięcznością głębszą niż słowa. Od tego dnia życie Margaret się odmieniło.
Elias przeprowadził ją do pięknego domu, zapewniając, że nigdy więcej nie będzie musiała pracować. Ale poszedł dalej. Założył fundację w jej imieniu, pomagającą porzuconym dzieciom, zapewniającą im schronienie, jedzenie i edukację. Tę samą dobroć, którą ona kiedyś mu okazała. Media pisały o tym szeroko. Nagłówki chwaliły jego pokorę, lecz dla Eliasa prawdziwą nagrodą był widok kobiety, która go uratowała, żyjącej w spokoju i szczęściu. Lata później, gdy pytano go, co zainspirowało jego imperium, nie wspominał o technologii ani o strategii. Mówił o głodnym chłopcu na chodniku i o kobiecie, która wybrała dobroć zamiast obojętności. Ona mnie ocaliła, gdy nie miałem nic. Wszystko, co teraz robię, jest, by to uczcić, powiedział. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, polub ten film, udostępnij go, zasubskrybuj Za Pozorami i zostaw komentarz. Twoje wsparcie pomaga nam szerzyć przypomnienia, że dobroć może zmienić bieg życia. A zanim skończymy, napisz w komentarzu, co byś zrobił, gdybyś mógł zmienić czyjeś życie jednym aktem dobroci? Historia Margaret i Eliasa przypomina nam wszystkim, że jedna decyzja, jeden moment współczucia może rozbrzmiewać przez dziesięciolecia i kształtować przyszłość w sposób, którego nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Czasem najmniejszy gest, podzielenie się jedzeniem z głodnym dzieckiem, może stać się ziarnem cudu.